Negatywniejsze odczucia związane z tym, że tu używane są też w różnych przemysłach. Nie? I w końcu by mnie za- zaprosiły do tego, do pubu. Szósta pięćdziesiąt. Jak widać, idę w kierunku wschodzącego słońca. A dlaczego tak wcześnie wstałeś, będąc w Bangkoku? Bo tu albo kładziesz się późno spać, albo wcześnie wstajesz. Także dzień dobry. Witam Was ponownie z Bangkoku i zapraszam do oglądania mojego odcinka. Miłego oglądania. Jesteśmy w Parku Ochrony Dzikich Zwierząt, w szczególności słoni w Tajlandii. Nie, nie jest to miejsce, w którym jeźdź-, pojeździcie na słoniach i nie jest to miejsce, w którym będziecie korzystać z tych wszystkich atrakcji turystycznych, które niestety zdarzają się tutaj dość często. A jesteśmy w miejscu ochrony tych zwierząt. Oczywiście będziemy mieli okazję przejechać prawdopodobnie jakimś meleksem lub innym pojazdem po terenie tego parku, bo to jest część atrakcji, ale no zapowiada się dobrze. Ogólnie tereny zielone tutaj naokoło bardzo mi się podobają wreszcie, aż, ach, aż człowiek odetchnie pełną gębą. Taka przyjemność kosztuje dość słono, bo nawet na polskie wyszło chyba dwieście paręnaście złotych z przejazdem z Bangkoku, więc czy dużo? Okej, tragedii nie ma. Ta choinka pasuje tutaj jak pięść do oka, jak cygan do uczciwej pracy. O nie, powiedziałem to, haha.
Is uh, a wild animal rescue, and also we will we have been tested human or will will live with human for long time.
Um, there are eight species of bears in the world. A Chihuahua. Yes, Chihuahua the dog.
Sorry. Yes. Uh, some people call them an alien deer because they have two pair of their scent gland. One pair is on their forehead and another pair under their eyes. And when they flip out, it will look like... Well, if you guys see something look like a berry on the ground, please do not pick it up. It's a deer poop. Okay.
Okej.
A gibbon is a monkey or an ape.
Well, they don't look like a monkey.
<laughs> All right, an ape, yeah, very good.
Are they, uh, no tail?
An ape has no tail.
He said it had
All right, everybody, do you know what this animal called?
Chicken?
<laughs> Yeah, so human and wildlife conflict when it's when, uh, we, we invaded their land and the this monkey come to our city because they have no place to stay. And Daisy, they got electrocuted by the power line, so she lost two, two legs and one arm. So now she have only one arm right there. Yes. Well, we also have a history about four kilometers because it's monkey, right? It should love the banana. But if you fed them with banana or fruit, they will die in a couple of weeks. Some information about Thailand and, uh, the elephant. We have a long history with the elephant. Elephant get panic when they and stress when they found they get, uh, into the traffic, and a lot of people crowded. They get nervous and they get stressed. Sometimes they also, uh, destroy some of the property of the human, or sometimes there was a car accident. A car will hit the, the elephant.
Pierwszy etap naszego oprowadzania się po tym ośrodku pomocy zwierzętom właśnie dobiegł końca. Teraz idziemy na lunch, a za chwilę pójdziemy oglądać chyba więcej słoni. Tu mamy jednego przedstawiciela. Ogólnie mam dobre odczucia w stosunku do tego, co za tym wszystkim stoi. No bo ratowanie zwierząt z trudnych, ciężkich warunków.
Jednak też mam trochę takie negatywniejsze odczucia związane z tym, że to troszeczkę dalej wygląda jak zoo, nie? Niby, niby oni się starają wypuszczać te zwierzęta na, yy, do natury. To wiadomo, że nie wszystkie się da i siedzą pozamykane w klatkach, chociaż pewnie i tak mają lepsze warunki. No nie ma co się dziwić, jeżeli zwierzęta nie nadają się do powrotu do natury lub też nie nadają się, żeby, no tak jak tutaj ten słoń nie nadaje się, żeby był w grupie, ponieważ utracił ten słoń możliwości socjalizacji z innymi słoniami. No to nie dziwne, gdzieś takie zwierzęta trzeba trzymać. Czeka je lepszy los niż to, co miały u poprzednich właścicieli. A jeszcze tak a propos, uważam, że taka wycieczka powinna być obowiązkowym etapem podróży w Tajlandii, żeby nikomu głupie, durne rzeczy do głowy nie przychodziły, typu właśnie przejażdżka na słoniu we wodzie, bo tutaj pan tłumaczył, że jedna przejażdżka może by nie zrobiła słoniu krzywdy, ale tysięczna przejażdżka ta sama. Kontrowersyjne ten cały rynek turystyczny. No i przede wszystkim te zwierzęta do robienia zdjęć. One są wykorzystywane, one są łapane za małego, żeby przystosować one się, przystosować je do wykonywanego zawodu, czyli pupilka do zdjęcia. No i plus do tego, gdyby nie było zapotrzebowania, to te zwierzęta na pewno miałyby znacznie lepsze warunki. Wybieraj mądrze, raczej staraj się unikać turystycznych gówien typu właśnie wykorzystujące zwierzęta. Ej, piesku, patrzcie, co za gość jakiś do ciebie mówi, nie? Jakieś dźwięki takie nierozpoznawalne dla ciebie. Z paszczy mu idą. Nic nie kojarzysz, nie? Tu mamy piękny przykład niedźwiedzia, zwanego przez nich Sunny Bear. Wyglądają na bardzo malutkie niedźwiadki, podobno są hodowane jako, trzymane w domach jako maskotki. Używane są też w różnych przemysłach, czy to kosmetycznych, czy to spożywczych, czy to kultury, medycyny tradycyjnej. Dalej mówię, mam mieszane uczucia, nie wiem, bo tu te zwierzęta są przyzwyczajane do karmienia i do dźwięku busa i wyrabia w nich to odruch taki, że będą przychodzić tutaj. Czyli one nie będą, nigdy nie będą w stanie się odzwyczaić od człowieka, jeżeli są przyzwyczajane. Które znamy z, własne, z naszego własnego podwórka, czyli wydry.
No ale jak oni podchodzą pod te mury tam, gdzie właśnie ludzie stoją,
I sępią jedzenie. W zoo tak samo. One są bardzo, bardzo inteligentne. No nie jestem w stanie wam nic dać. No wydry. One są zagrożone, wydry, tego nie wiem. Ech, tam do ciebie. Nie mam nic dla was, sorry.
Like my wife, a female always be the one who choose where she want to live.
Hello there. Piesek się zmęczył. Biegnięciem za samochodem sobie wskoczył. I pojedzie z nami dalej.
A female will be the one who choose, and they will start making a nest right there.
Ciekawe, czy zapłacił za wycieczkę, czy ma w gratisie.
No idziesz sobie tak po prostu przez puszczę i nagle takie coś ci wyskakuje i próbuje cię zeżreć.
So uh, last year we have a tiger in the forest, around one hundred and sixty tigers there. Today, update on July two thousand twenty-four, we have been, uh, we have a tiger around two hundred and twenty-three tiger in the forest now. Yeah.
Puśćcie mnie tam, to wam pokażę.
Well, this boy named Bouncer. As you can see, when he walked, it was like bouncing because he got three legs right there.
No nie daje łapy.
Yeah. Let go. It's okay. Yep. Okay. You got it.
Enjoy. I jestem na najsłynniejszej ulicy Czerwonych Latarni. Tak. I sobie przechodzę. A po to to robię, żeby mnie nikt nie zaczepiał, bo jeżeli ktoś miałby mnie zaczepić, to zaczepiłyby mnie jakieś panie i w końcu by mnie za- zaprosiły do tego, do pubu. A tak to obniżymy troszeczkę swoje wymagania. No typowe, typowe post turystyczne. Zasłaniają twarze, zajebiście. Bangkok! Bangkok dziwko. Tak. A biały jak mrówków. No to podsumowanie, nadszedł czas. Koniec wycieczki po Bangkoku. Jutro rano wyjeżdżamy o godzinie dziesiątej chyba, ale musi, muszę wstać chyba o szóstej, żeby w miarę to wszystko ogarnąć, łącznie z pakowaniem o siódmej wyjechać. Więc będzie dość intensywnie i pilnie.
Jak na pożegnanie Bangkoku, bardzo przyjemny wieczór, bardzo przyjemny dzień, plus do tego jest dość chłodno i przyjemnie. Chyba że się przestawiłem. Czy będzie podsumowanie z Bangkoku? Nie będzie. Dlaczego? Bo wszystko widzieliście. Co mam podsumowywać? To, co było w, we wszystkich materiałach wideo, które wrzuciłem. Mogę podsumować tylko moje nastawienie do tego miasta, które zmieniło się diametralnie od pierwszego dnia do teraz. Nie jestem wielkim fanem dalej dużych miast, ale jednak udało się wydobyć z tego miasta coś dodatkowego i to miasto potrafiło jednak pozytywnie zaskoczyć, a nie tylko negatywnie odepchnąć. Jak ktoś to ogląda, to gratuluję. Kurwa, nie masz co robić w życiu, albo nie masz chyba zbyt dużo kanałów do oglądania. Ale gratuluję, dzięki za wytrwałość. Przypomnę tylko, że nie jestem podróżnikiem, więc... Ale też nie chcę być. Jestem gościem, który ma trzydzieści siedem lat i dopiero co zerwał się z tak naprawdę mentalnego strachu przed podróżami. Naprawdę, mentalny strach przed podróżami. Tak to powinno wyglądać. Że powinien być młodszy, chociaż młodszy. Heh. Jak można podróżować, kiedy nie ma się środków na podróże? Nagrywam to nie dlatego, żeby wam coś sprzedać, tylko żeby sobie udowodnić to, że dam radę, że nie poddam się, że nie ucieknę z krzykiem jak panienka. A i tak to wygląda, ale tu w całym Bangkoku jebie zielskiem. Jeszcze jakbym kurde palił. Dzięki za dzisiaj. Do zobaczenia jutro. Zaczniemy już od samego lotniska. No i odmeldowuję się. Wszystkiego dobrego. Nie, nie będę przybijał pięści. To jest takie typowe. Po prostu zrobię to.